A co gdybym ci powiedział, że najskuteczniejsze ruchy, by zatrzymać osłabienie po pięćdziesiątce, nie wymagają podnoszenia ani jednego ciężaru? Prawda jest taka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent mężczyzn ignoruje te trzy proste pozycje statyczne, a ten błąd kosztuje ich siłę, równowagę i niezależność. Po pięćdziesiątce ubytek masy mięśniowej przyspiesza, proces zwany sarkopenią. Każdego roku stabilność i siła zanikają, jeśli nie są kontrolowane. Większość mężczyzn goni za ciężkimi ćwiczeniami, ignorując proste pozycje, które naprawdę utrzymują stawy stabilne, a ciało odporne. To jest prawdziwy problem. Rozwiązanie jest prostsze niż myślisz. Trzy pozycje izometryczne mogą odbudować utraconą siłę, chronić kolana i plecy oraz przywrócić równowagę, wszystko bez ciężarów i maszyn. W tym filmie pokażę Ci każdą z nich i wyjaśnię, dlaczego ich ignorowanie jest największym błędem, jaki mężczyźni popełniają po pięćdziesiątce. Ćwiczenie jeden. Krzesełko przy ścianie. Krzesełko przy ścianie to proste, ale potężne ćwiczenie izometryczne, które każdy mężczyzna po pięćdziesiątce powinien opanować. Opierasz plecy o ścianę, zsuwasz się w dół, jakbyś siedział na niewidzialnym krześle i trzymasz. Wygląda nieszkodliwie, ale w ciągu kilku sekund twoje mięśnie czworogłowe, dwugłowe uda i pośladkowe zaczynają pracować, trenując właśnie te mięśnie, które utrzymują cię w stabilności podczas wchodzenia po schodach, wstawania z krzesła czy noszenia ciężarów. Z wiekiem mięśnie ud kurczą się szybciej, niż większość ludzi zdaje sobie sprawę, przyspieszając utratę równowagi i zwiększając ryzyko upadków. Jeden niefortunny upadek może kosztować cię mobilność i niezależność. Krzesełko przy ścianie pomaga, zmuszając nogi do wytrzymywania napięcia, podczas gdy stawy pozostają bezpieczne. W przeciwieństwie do ciężkich przysiadów, które obciążają kolana i kręgosłup, ta pozycja wzmacnia mięśnie wspierające stawy w bezpieczny, kontrolowany sposób. Oto jak to zrobić. Stań plecami do ściany, stopy na szerokość bioder i około sześćdziesiąt centymetrów do przodu. Zsuń się, aż kolana będą zgięte pod kątem około dziewięćdziesięciu stopni, plecy płasko. Trzymaj stabilnie, oddychaj równomiernie. Zacznij od dwudziestu do trzydziestu sekund, stopniowo wydłużaj do sześćdziesięciu lub więcej. Wykonaj trzy rundy. Za trudno? Nie zsuwaj się tak nisko. Nawet częściowe ugięcie zadziała. Za łatwo? Przytrzymaj ciężarek przy klatce piersiowej lub unieś jedną piętę, aby zwiększyć wyzwanie. Kluczem jest napięcie bez ruchu. Wskazówka bezpieczeństwa. Utrzymuj kolana nad kostkami, nigdy nie wypychaj ich do przodu.
Dostosuj głębokość, jeśli poczujesz ból. Regularnie wykonywane krzesełko przy ścianie buduje wytrzymałość nóg, chroni kolana i daje pewność siebie, by poruszać się silnie każdego dnia. Ćwiczenie dwa. Mostek pośladkowy. Mostek pośladkowy to kluczowe ćwiczenie izometryczne, które mężczyźni po pięćdziesiątce często zaniedbują. Kładziesz się na plecach, uginasz kolana i naciskasz piętami, aby unieść biodra z podłogi, a następnie utrzymujesz tę pozycję. Ta prosta pozycja aktywuje mięśnie pośladkowe, dwugłowe uda i mięśnie głębokie brzucha, budując siłę właśnie w tych mięśniach, które chronią kręgosłup i stabilizują kroki. Dlaczego to jest tak kluczowe? Z wiekiem mięśnie pośladkowe osłabiają się, zmuszając dolny odcinek pleców do przejmowania ich pracy. Ta nierównowaga prowadzi do bólu, sztywności i złej postawy. Wielu mężczyzn myśli, że ich plecy zawodzi, podczas gdy w rzeczywistości ich biodra są niewystarczająco silne. Mostek pośladkowy odwraca tę sytuację, ucząc ciało angażowania największych, najsilniejszych mięśni, zmniejszając obciążenie kręgosłupa i utrzymując cię w pozycji wyprostowanej. Oto jak. Połóż się płasko, kolana zgięte, stopy na szerokość bioder. Delikatnie wciśnij dolny odcinek pleców w ziemię, a następnie, naciskając piętami, unieś biodra, aż ramiona, biodra i kolana utworzą prostą linię. Trzymaj stabilnie, mocno ściskaj pośladki i oddychaj głęboko. Zacznij od dwudziestu do trzydziestu sekund, następnie dąż do sześćdziesięciu. Wykonaj trzy serie z przerwami. Potrzebujesz łatwiejszej wersji? Umieść poduszkę pod biodrami i unieś się mniej. Gotowy na więcej? Spróbuj unieść jedną nogę podczas trzymania pozycji, zmuszając każdą stronę do stabilizacji. Wskazówka bezpieczeństwa. Nie wyginaj pleców zbyt mocno, ani nie wypychaj bioder za wysoko. Skup się na kontrolowanym napięciu w biodrach i mięśniach dwugłowych uda. Konsekwentnie wykonywany mostek pośladkowy łagodzi ból pleców, poprawia postawę i przywraca siłę, której potrzebujesz do chodzenia, wspinania się czy stania wyprostowanym bez wysiłku. Ćwiczenie trzy. Pozycja psa ptaka. Pozycja psa ptaka to proste, ale potężne ćwiczenie, które trenuje równowagę, stabilność tułowia i koordynację. Z pozycji klęku podpartego wyciągasz jedno ramię do przodu i przeciwną nogę do tyłu, a następnie utrzymujesz tę pozycję. Choć wygląda łatwo, zmusza głębokie mięśnie wokół kręgosłupa, mięśnie brzucha, pośladków i ramion do wspólnej pracy. Dlaczego to ma znaczenie po pięćdziesiątce?
Gdy mięśnie stabilizujące osłabiają się z wiekiem, codzienne czynności stają się mniej pewne. Mężczyźni często skupiają się na dużych ciężarach, ignorując mięśnie, które zapobiegają upadkom. Pozycja psa ptaka bezpośrednio trenuje te stabilizatory, ucząc twoje ciało pozostawania stabilnym wbrew grawitacji. To rodzaj siły, której potrzebujesz, schodząc z krawężnika, obracając się, by po coś sięgnąć lub łapiąc się, by uniknąć potknięcia. Aby to zrobić, zacznij z rękami pod barkami i kolanami pod biodrami. Wyprostuj prawe ramię i lewą nogę, aż będą proste. Utrzymuj biodra w poziomie, kręgosłup w neutralnej pozycji, a mięśnie głębokie napięte. Trzymaj, oddychając równomiernie. Zacznij od piętnastu do dwudziestu sekund na stronę, a następnie dąż do czterdziestu sześćdziesięciu. Wykonaj trzy serie. Potrzebujesz łatwiejszej wersji? Utrzymuj dłoń i stopę zaledwie kilka centymetrów nad podłogą. Aby zwiększyć wyzwanie, wyciągnij dłużej, trzymaj z zamkniętymi oczami lub rysuj małe kółka dłonią i stopą. Wskazówka bezpieczeństwa. Unikaj zapadania się lub wyginania dolnego odcinka pleców. Wykonuj ruchy powoli i kontrolowanie. Jeśli bolą cię nadgarstki, oprzyj się na pięściach lub użyj podkładki. Konsekwentnie wykonywana pozycja psa ptaka poprawia postawę, zmniejsza ból pleców i wyostrza równowagę. To jeden z najprostszych sposobów na ochronę niezależności i utrzymanie ciała w pewnym ruchu po pięćdziesiątce. Jeśli te pozycje już cię przekonują, poświęć chwilę teraz. Naciśnij przycisk Lubię to i zasubskrybuj. Ten prosty krok powie mi, że chcesz więcej programów ćwiczeń przeznaczonych dla mężczyzn po pięćdziesiątce, a ja będę je dostarczał prosto do ciebie. Te trzy pozycje izometryczne mogą nie wyglądać spektakularnie, ale razem tworzą fundament, który chroni twoje ciało po pięćdziesiątce. Krzesełko przy ścianie buduje siłę i wytrzymałość nóg, dzięki czemu wchodzenie po schodach czy wstawanie z krzesła staje się pewne. Mostek pośladkowy przywraca moc biodrom i odciąża dolny odcinek pleców, poprawiając postawę i komfort. Pozycja psa ptaka trenuje równowagę i stabilność tułowia, utrzymując każdy krok pewnym i zmniejszając ryzyko upadków. Nie potrzebujesz ciężkich ciężarów ani zatłoczonej siłowni, żeby walczyć z osłabieniem. Wystarczy twoje własne ciało, kilka stóp wolnej przestrzeni i dyscyplina, by trzymać, oddychać i powtarzać.
Dzięki konsekwencji zauważysz mniej bólu, lepszą postawę i większą pewność siebie w codziennych ruchach. Siła po pięćdziesiątce nie jest utracona na zawsze. Jest odbudowywana jedna pozycja na raz. Wyobraź sobie, że chodzisz wyprostowany, wchodzisz po schodach bez wahania lub z łatwością nosisz zakupy. Ta przyszłość jest twoja do stworzenia, zaczynając już teraz. Która z tych trzech pozycji wydaje ci się najbardziej przydatna? Zostaw komentarz i podziel się swoimi doświadczeniami. Czytam każdy z nich. A jeśli ten film pomógł, naciśnij lubię to, zasubskrybuj i włącz dzwonek, aby nigdy nie przegapić programów stworzonych, by mężczyźni po pięćdziesiątce byli silni, mobilni i niezależni.